Hejka moi kochani, niestety druga część tego filmiku z tego zoo mi się usunęła i nie mogłam y, wrzucić jej, ale spokojnie nagram, nagram, tylko że ja się zrespiłam na początku, więc aha, mogę się przeteleportować. Ciekawe, czy jak ja tak będę głodzić, to one umrą. Nie próbujcie tego, jakby co. To tylko ja. No halo, halo. Gdzie mogę iść? Na wystawę niedźwiedzi, dobra. Ostatnio niedźwiedzia zrobiłam. W sensie zrobiłam mu um, tą jego, wiecie, wiecie, wiecie o co chodzi. No i nakarmimy już od razu, żeby nie było. Dobra, ścieżka. Nie, no nie, no nie gadajcie mi nawet, że ja weszłam i od razu mam to. Boże, Boże, jakie... Nie, no to piękne. Miałam już farmę, miałam las, teraz dżungla. Po prostu... Nie mogę. Nie mogę, ludzie, to jest przepiękne. Ale to ja tak bardzo, bardzo lubię takie poukładane rzeczy, że w sensie macie jakąś... Papuga to będzie. Szympans, okej, okej. Dobra, gdzie on? Tutaj mamy go. Matko, jaki słodki. Słodki. <gasps> Nazwać go trzeba. Przecież. W ogóle dzisiaj tak na szybko nagrywam film, bo zupełnie zapomniałam, że dzisiaj miałam jakiś film wrzucić, a zupełnie nie mam czasu i muszę szybciutko nagrać, bo no... Stefan będzie. Dobra, stoisko z frytkami. <laughs> Tych frytek dzisiaj jest już bardzo dużo. No, mateczko. Najbardziej mi się chyba będzie podobać właśnie ta, ta, ta strefa. Bo, o, woda. Co tu będzie? Co tu będzie? Hmm. <gasps> Może flamingi, może flamingi. Mrożona ryba? Aha, Boże, myślałam, że to... No nie. Moja świnka Bożenka. Myślałam, że to już będzie, wiecie, że to już będzie ta jakby krokodyl, o mateczko. Gdzie on jest? A chcę go zobaczyć, chcę go zobaczyć. Będzie zielony? Nie widzę, czy jest zielony, czy nie. No średnio. E, krokodyl Krzysztof.
Weź to. No nie no, czemu tyle moich zwierzaczków umiera? La... Co to też jest jego? Tak, on sobie tu może przepływać, tak jak ten niedźwiedź może sobie przechodzić. Fontanna, jaka piękna. Nakarmę go. Posąg lwo. A wiecie, ja jestem lwem. W sensie znakiem zodiaku. O, co? <laughs> No co będzie? On nie ma tyle pieniędzy, ale... Tutaj mamy flaminga jakiegoś. Tutaj mamy... Tam z drugiej strony chyba też jest flaming. Tu są jakieś kratki. No nie no, ludzie kochani. Jejku, co tu będzie? Tu będzie jakieś coś straszne, na pewno. Albo flamingi właśnie. No i... Nie mogę. Trawa. Drz- jakieś te... Drzewka, krzaki. Oj, jejku, co tu może być? O, jakie słodkie drzewko. Wygląda trochę jak taka mandragora, taka z tymi nóżkami. Drzewo. Czy to, to znowu będzie takie coś jak... <gasps> Struś! Aha, bo to... Nie no, to są strusie, to wygląda jak flamingi. Jakieś... Halo. Strusiu. Staw jeszcze. Nie widzę cię, <laughs> strusiu. Nie no, Bożenka znowu. Strusiu, wyjdź, że bo nie widzę cię pod tym drzewem. Nazwę cię. Struś. S, S, S. A nie wiem. Simba. To trochę dla ciebie nie pasuje, ale... Dekoracja, beczki. Tyle kosztują beczki jakieś, naprawdę, wiecie co. Gdzie my tu wychodzimy? Totem, mój. A ja to przeczytałam sushi. A to slashy. Toalety tam. No nie, Agnieszka. Drzewa. Aha, nie mam tyle pieniędzy, fajnie. Ale takie coś dla jednego małego strusia.
Chyba. Lodziarnia. Chryste, panie, tu więcej tych dziadostw, a nie zwierząt. Brama. Okej, ale to jest takie wielkie w miarę dosyć. Może to dla lew, lwa będzie? Może, może. Stawik, stawik i co? Aha, myślałam, że to już jest ten. Dobra, jakaś woda. O, słonia tu mamy! Słonia! O, mateczko. Jaki słodki, nie mogę. Nie mogę. To jest takie słodkie. A ten słoń przyszedł w takim samym pudełku jak nawet struś. Jest trochę nieporównywalne, ale... Ale... Dobra. Gdzie mam teraz iść? Okej, okej, tam. No bez sensu jest to dla strusia, powiem wam. Tu mamy, wchodzimy i mamy jednego strusia. No to, to tam już mogli dać tego słonia. A ja widzicie, dalej nie mam tych śmietników. Gdzie ja mam iść? Ja, ja ślepa jestem. Tam jakieś dekoracje i jeden struś. No tragedia. No nie, no co ja robię? O, <laughs> dobra, już tak lepiej. To będę miała więcej, wiecie. Mogę już wejść tu. Gdzie? Dobra, nie było tematu. Ja idę w drugą stronę i tam... O, most! Czyli tutaj mamy na tą farmę most, tak? Latarnię. I chyba tak. Tutaj mamy farmę, tam mamy y, las, a tutaj mamy, no, dżunglę. Jakby, no. Więc fajnie. A ja dalej czekam na flamingi. Ja dalej się flamingów nie doczekałam, naprawdę. Wiecie co? Dobra. Tam lecimy chyba. Mi się wydaje. <gasps> Kawiarnia dla kotów? Nie no. Jakie to słodkie w ogóle. Tylko te oczy są brzydkie, ale wyglądają jak u muchy. Ale dobra. I kolejne zwierzątko. A ja czekam dalej na flamingi, powiem wam. Tylko nie wątpię, czy tu będą flamingi, jak mamy takie, takie... Ostaw jest, ale to chyba taki mały dla flamingów, co nie wiem. No średnio. Ale stawik. Worek bokserski to gdzie dla flaminga? No na pewno dla flaminga worek bokserski, nie?
O, no, to flaming. Patrzcie. Jestem ciekawa, jak to Godzilla będzie wyglądać. Ojej, Josiu. Godzilla Gosia. Gosia. Dobra. Dobra, lecimy teraz dalej, bo jestem... Tutaj mamy jakby takie <laughs> no wejście, coś takiego, nie wiem. O, kolejne zwierzątko. I ja dalej czekam, przypominam, na flamingi. Może to będzie dla flaminga. Albo dla lwa może. Bardziej bym chciała flaminga. Staw. No też trochę... O nie, Julek. Julek coś ty zrobił. No to za małe dla flaminga jest przecież. Mrożone owoce. Myślę, że można ryby już. No ale to też średnio są przecież dla flaminga. Gdzie dla flaminga owoce mrożone? Zebra, okej, okej. Zebra też spoko. A zebry też są fajne. Lubię zebry. Ale wiecie co, ja czekam na lwa, na flaminga i na żyrafę. Słonia już dostałam, więc ja chcę jeszcze lwa. Flaminga chcę najbardziej. I chcę żyrafę. Zebra Zuzia. Zuzia. No jejku, jak ja to napisałam. Zebra Zuzia. Teraz idziemy dalej. Dobra, dobra, dobra. Gdzie mam iść? Mhm, okej. Tam mam iść. Tutaj mamy latarki. A gdzie teraz mam iść? A jak nie będzie flamingów, to ja nie wiem, co zrobię. No. No, ja chcę flamingi. Co, gdzie, gdzie teraz? <gasps> Dla ptaków by to chyba było. W sensie... Nie, nie teleportuję się. Hmm. Nie. O, kolejne. Kolejne zwierzę. Czekam na lwa. I już bardziej na flaminga. Przypominam. Może to będzie lew, lew. Proszę. Lwa. Spinaczkowe to, no to średnio. Średnio wam powiem. Tygrys. A to podobnie. To podobne. Słonik. Dobra, tygrys i... Oj. Dobra, tygrys jak wygląda? No jak tygrys. Tygrys. Tadeusz.
Dobra, tygrysa już mamy. Gdzie mam iść? Aha, do, do, <laughs> nie było to. Chata plemienia, o co chodzi? Taka jakaś malutka ta chateczka. Halo. To takie, wiecie, małe. Będzie więcej, myślę, że z tego części, bo jest to bardzo fajna gra. Jestem jeszcze ciekawa, jakie będą dalsze strefy, więc no to już mnie jeszcze bardziej ekscytuje i skłania do nagrywania tej gry, bo bardzo mi się podoba, bardzo na, na pewno bardzo mi się podoba ta strefa dżungli. Teren właśnie, o. I myślę, że to była końcówka, bo jeżeli chcecie takie odcinki, to koniecznie oglądajcie, subskrybujcie kanał, no i zostawiajcie dużo łapeczek w górę, bo to mi mówi, że wy chcecie takie odcinki. Ostatni wam się w miarę spodobał. I tutaj wulkan? What? <gasps> Tu będzie lew, tu będzie lew, tu będzie lew, tu będzie lew. No i widzicie? Widzicie? Tu będzie lew. No i na, dobra, na dobrą końcówkę mamy lwa. No i jeszcze tam mamy wulkan, to też ja go wezmę. Zobaczę ten wulkan. Ale najpierw lew. Bo lew to wiecie, to ja. Dobra, idę zrobić ten wulkan wziąć. Dobra, zobaczmy lwa. Lew. Okej, okej. Lew. Lucek. No nie no. Lucek. I teraz idziemy do wulkanu, wulkan, wulkan. O, mamy wulkan tutaj. Co jak ja tu wejdę, to się co spalę? Nie, nie spalę się. Nie spaliłam się, jestem po prostu sobie tu. <gasps> Ale tu ładnie widać ten nasz park. Ale ja dużo już zrobiłam tej dżungli w ogóle. Dobra, moi kochani, dziękuję wam za oglądanie i serdecznie subskrybujcie kanał. I widzimy się w następnym odcinku. Pa!